Tydzień z Drake'iem trwa.
Karol i Włodek. Karol prowadzi swój mikroblog, również prowadzi swój mikro fotoblog na Instagram kropka com.
A w przyszłym tygodniu lecimy do Maroka. Jeżeli na przykład byliście w Maroku i chcecie nam jakieś wskazówki przekazać w tej kwestii, to walcie śmiało.
Na przykład jak zrobić dobry internet w Maroku.
O, potrzebujemy tam w Maroku mieć dobry internet, żeby nagrać L S A i wysłać stamtąd. I tak.
Póki co jesteśmy w Polsce, a dokładniej w Łodzi. Politechnika Łódzka straszy ludzi.
W ogóle pozdrawiam Politechnikę Łódzką, bywamy tam co roku.
Tu mamy artykuł z Wyborczej, ale według tego, co tutaj piszą, Politechnika Łódzka nie podchodzi tak liberalnie do ludzi mieszkających razem w akademiku, którzy, którzy się kochają, dlatego że muszą mieć zezwolenie rodziców, żeby mieszkać razem.
Bardzo liberalnie. No. No dokładnie. I co, i ty chcesz w wieku dziewiętnastu lat decydować sam za siebie? Porąbało cię?
Mhm.
Masz, masz okulary. Rzecznik Politechniki Łódzkiej w sprawie możliwości zamieszkania e, osób o przeciwnej płci, tak? W jednym pokoju akademickim, proszę.
Wszystkich zainteresowanych prosimy o uwagę. By zamieszkać w pokoju z sympatią, trzeba będzie mieć zgodę rodziców, swoich i sympatii oraz nienaganną opinię poświadczoną przez administrację osiedla, samorząd studencki i Radę Mieszkańców Akademika, w którym mieszkało się wcześniej.
Mamo!
Chłopak i dziewczyna muszą też pisemnie oświadczyć, że zamieszkanie w pokoju koedukacyjnym nie jest sprzeczne z ich zasadami moralnymi oraz, uwaga, zgadzają się na to z własnej woli. Czyli nie mogą cię rodzice zmusić do mieszkania, na przykład weź za nią wyjdź.
Mieszkaj z Angelą.
Tak na wszelki wypadek na piśmie oczywiście. Jest ciężko.
Ty znasz facetów na Polibudzie.
I
Wiesz, to są faceci na Polibudzie? Wygłodniałe wilki. Krążą wokół każdej dziewczyny, jak wilki robią tak. Z nozdrzy im para tutaj paruje i to nie jest para, to są, to jest testosteron.
o ludziach...
Może być kulawa i z takim wielkim pryszczem na nosie, oni wiesz i tak. Mieszkałabyś ze mną, nie? To jest stan umysłu.
No ale inne uczelnie tak nie mają. Tu jest napisane, że Uniwersytet Łódzki nie ma takich, takich restrykcji.
Bo, bo pozwolę sobie przytoczyć.
Dlaczego tak jest?
Kto nie skacze z uniwerku? I wiesz, ile osób skakało, Włodek?
To nie jest pod...
Ja pamiętam, ile osób skakało.
Skaka, ale było też...
Około czternaście tysięcy ludzi skacze z uniwerku.
Ale było też bardzo dużo ludzi oburzonych.
No to niech założą ruch oburzonych, no. Co, Occupy Politechnika? Będą mieć swój hashtag na Twitterze, którego nikt nie używa pewnie z nich. <laughs> Politechnika w bardzo dobry sposób podchodzi do kwestii potencjalnej prokreacji, Włodek, potencjalnych związków partnerskich, potencjalnych aktów nierządu.
Ja na obronę Politechniki powiem tak. Oni wam umożliwiają wspólne życie.
Oczywiście, że tak, tylko parę,
Wymagają jedynie paru kwitków.
paru kwitków i zdeterminowany.
I jeśli ktoś jest naprawdę zakochany, to dla te, te parę kwitków to będzie nic dla niego.
Oczywiście, ale rzeczywiście, że tak.
I jeśli ten jego związek będzie prawdziwy i będzie, i będzie akceptowany przez kogoś więcej niż, niż tylko tą, tą parę, czyli rodziców, samorząd studencki, bo trzeba poświadczyć nienaganną opinię, spółdzielnię mieszkaniową i P M G I G.
Jeżeli będzie z głębi duszy rodziców. Kredyto, kredytodawcę.
Skok.
Proboszcza z najbliższej parafii. No, przynieść z podstawówki.
Też. Z, z pierwszej klasy, z drugiej i z trzeciej.
Tak? I jeszcze trzeba przynieść zeszyt od religii.
I panu
Z rzeczy są wszystkie katechezy wpisane i wtedy to trzeba w szarej teczce opisanej imieniem i nazwiskiem, numerami P E S E L, numerami polis, legitymacji i indeksu.
dostarczyć od godziny ósmej do dziewiątej w pokoju czternaście.
Nie, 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 to musi być takie, takie chamskie godziny, muszą być coś w stylu od jedenastej do jedenastej trzydzieści co drugą środę miesiąca.
W pokoju trzynaście na siódmym piętrze, bez windy.
O Jezus, <laughs> tak, Ten budynek nie jest na kampusie, tylko on jest gdzieś w dupie jakiejś totalnej, że trzeba tam jechać specjalnie autobusem, który jest w sieci aglomeracyjnej, więc ci nie wystarcza bilet zwykły miesięczny, tylko musisz kupić bilet specjalnie.
W Rzgowie.
Przychodzisz o tej co drugą środę miesiąca, no nie?
I się okazuje, że to że to ta zła środa.
Ale że to nie jest... Tak, tak. Pukasz, a baba ci otwiera. Nie, dziś jest przyjmowanie wniosków, nie wiem, o zasiłek do obiadów.
I do tego...
Ma taki nieświeży oddech i, taką, i taki fartuch, taką podomkę z takiej, takiej sztucznej tkaniny, z takiego plastiku.
Tak, a ty już się nastawiłeś, masz te wszystkie kwitki zebrane. Jedyne, co ci zostało, to tam dojechać i to złożyć. Musicie dostarczyć również świadectwo z każdej skończonej klasy w szkole, bo tam też jest napisane zachowanie.
Oraz oczywiście, jeżeli kiedykolwiek w waszym toku nauczania ocena z W F u była niższa niż cztery zero, to również nie dostaniecie.
I najważniejsze, co mieliście w liceum z przygotowania do życia w rodzinie.
O Jezus. O, jak ktoś miał jakąś nieobecność.
Tak, <laughs> od razu leci. To nie jest tak, że oni wam czegoś zabraniają. Oni po prostu potrzebują potwierdzenia.
Dokładnie.
Na piśmie.
Dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Widzimy się już jutro. Pamiętajcie, żeby żyć w zgodzie ze swoimi przekonaniami, a tymczasem bądźcie stronniczy.
Lekko!
No przecież nie chciałem. No przecież, no przecież, no nie chciałem.
Ale co nie chciałeś, bo ludzie nie wiedzą, bo zostało wycięte.
Yy, samo mi się wymskło.